Gra planszowa Fortuna. Pochodzenie: Polska. Data produkcji: 1984. Wyróżniona w plebiscycie magazynu Świat Młodych jako gra roku 1985. Polska gra planszowa wyprodukowana przez Spółdzielnię Rzemieślniczą Żoliborz. Plansza przedstawiała Warszawę z początków XX wieku. Wśród obiektów do kupienia znajdowały się m.in. Hotel Saski, Metropol, Elektrownia Powiśle, restauracje Wersal, Pod Bachusem czy Corso.